Dzisiaj spotykamy się z mieszkańcami Zakrzówka, którzy żyli na terenie dzisiejszego Krakowa około roku 1000. Zakrzówek to jest taka część naszego miasta na południe od Wisły, czyli po drugiej stronie Wisły niż jest Wawel i Stare Miasto. Badane było tam cmentarzysko i te dwie osoby, mężczyzna i kobieta, którzy stoją za mną, to są rekonstrukcje osób, które żyły około roku 1000 właśnie na terenie Zakrzówka. Oni byli już chrześcijanami. To było cmentarzysko, które było cmentarzyskiem szkieletowym, bo w czasie wprowadzenia chrześcijaństwa odstąpiono, czy ludność zaczęła odstępować od obrządku ciałopalnego, a zaczęli stosować inhumację, czyli obrządek szkieletowy. Mam tu w ręku tak zwaną dranicę. Dranica to jest taka deska, ale nie heblowana, tylko darta. Łatwo sobie drzazgę nabić. Domy budowane były z takich desek, ale też podłogi były wykorzystywane. Stąd tutaj widzimy na podłodze i na ścianach takie właśnie dranice. Obecnie nie jest łatwo znaleźć w Polsce ludzi, którzy takie deski potrafią zrobić, bo to trzeba po prostu rozłupać drewno przy pomocy klinów i wtedy takie dranice powstają. Jesteśmy już w czasach, kiedy istniał Kraków. On co prawda nie był jeszcze miastem, ale był takim ważnym ośrodkiem, bo to, że jest wymieniany w źródłach pisanych, to świadczy o tym, że było to jedno z ważniejszych miast. Ci ludzie, którzy mieszkali na Zakrzówku, patrzyli na drugą stronę Wisły i widzieli rodzące się miasto. Wawel, wzgórze wawelskie było już grodem. Około roku 1000 albo powstawały, a może nawet już były tam pierwsze budynki murowane. No, pewnie pierwsze w ogóle w Krakowie i w tej części naszego kraju. Wzgórze Wawelskie było wtedy otoczone już drewniano-ziemnym wałem. U stóp Wawelu, na terenie dzisiejszej najstarszej części naszego miasta, czyli przy ulicy Grodzkiej, przy ulicy Kanoniczej, funkcjonowała taka osada podgrodowa, która się nazywała Okół. Ona również była fortyfikowana, była otoczona wałem drewniano-ziemnym. Relikty tego wału przechodziły również przez Muzeum Archeologiczne w Krakowie, także ten budynek nasz i nasza siedziba jest sytuowana w dobrym miejscu. Teren wyglądał trochę inaczej niż dzisiaj oczywiście. Wisła Główne koryto oczywiście płynęło tak jak mniej więcej, oczywiście tak jak teraz, ale tak zwana Stara Wisła w późniejszych czasach płynęła dzisiejszą ulicą Dietla, potem ulicą Dunajewskiego. Tu, gdzie dzisiaj są ogrody muzealne, ale też duża część tego terenu u stóp Wawelu, to były bagna, które nazywały się Żabim Krukiem. Również po drugiej stronie, na zapleczu ulicy Stradom, były starorzecza Wisły, także i Okół, i zwłaszcza Wawel były dobrze posadowione w miejscach z natury obronnych i dodatkowo fortyfikowane.